Wojciech Woźniczka, kandydat na burmistrza z ramienia Komitetu Wyborców Reaktor B7 Inspirujemy Zmiany, lat 48, urodziłem się w Bochni, z wykształcenia politolog, doświadczenia zawodowe ostatnich lat to logistyka. Wspieram to teraz studiami podyplomowymi z zarządzania logistyki. Jestem od 8 lat prezesem Reaktora B7, współzałożycielem Reaktora B7, który przez wiele ostatnich lat na wiele sposobów uczestniczył w życiu społecznym miasta. Z funkcji publicznych, które pełniłem, to czteroletni okres przewodniczącego zarządu Osiedla Niepodległości. Prywatnie z zamiłowania żona Agnieszka, córka Róża, Pola i Róża i muzyka i książki. To są te najważniejsze rzeczy, które chciałbym powiedzieć.
W nazwie komitetu jest sformułowanie „Inspirujemy zmiany” i reaktor, jak powstawał te 7-8 lat temu, to właśnie w zamierzeniu był to taki think tank, który miał właściwie podpowiadać rządzącym dobre rozwiązania.
Tak. Tak. Tak.
Przez te 7-8 lat po drodze mieliśmy już jedne wybory samorządowe, w których nie braliście udziału. Więc co się zmieniło, że teraz postanowiliście się jednak w ten sposób zaangażować?
No już nie możemy sobie pozwolić na to, żeby nasze propozycje, nasze pomysły zostawały bez reakcji, bez decyzji o wykonaniu. I już kilkukrotnie można było zobaczyć, że to, co proponowaliśmy 2, 3, 4 lata wcześniej, okazywało się, że było już potrzebne, już mogło być wykonane, albo już dawno mogło być wdrożone do działania. No i stwierdziliśmy, że po prostu nie ma co czekać. Chcemy mieć reprezentację tych pomysłów, tych środowisk, które nas popierają w Radzie Miasta, po prostu sprawczość, tak? Inspirujemy i po prostu zmiany to jest to, co potrzebne jest miastu Bochni.
W skrócie najważniejsze priorytety dla reaktora to?
Energooszczędność, czyli strona kosztowa budżetu miasta. Tutaj wymieniamy głównie termomodernizację budynków i odnawialne źródła energii, które po prostu w bilansie budynku pełnią bardzo wysoką funkcjonalność. Zależy nam na remoncie i modernizacji ciepłownictwa miejskiego, nowych podłączeniach, remoncie sieci. I trzecim takim priorytetem w tym panelu energooszczędności jest Nowoczesna gospodarka odpadami. Kolejny panel to funkcjonalność miasta, czyli żeby mieszkańcy w bieżących zadaniach miasta znaleźli wsparcie, a nie stratę czasu, czyli komunikacja, parkingi, komunikacja zbiorowa, dbanie o drogi, dbanie o zieleń, funkcjonalność budynków w dostępie. No i ten trzeci panel, Bochnia może być inspirująca, czyli to, co zaoszczędzimy na kosztach i na czasie z pierwszego i drugiego panelu, chcemy inwestować w sport, kulturę, w budżet obywatelski, w uczestnictwo obywateli, ponieważ to jest kapitał społeczny, tam drzemie największy kapitał społeczny, który można inwestować, angażować w rozwój miasta. To są te trzy rzeczy, które na których najbardziej chcemy się skupić.
Powiedział pan, że chcielibyście zainwestować zaoszczędzone środki w sport. Mógłby pan to troszeczkę rozwinąć bardziej?
Tutaj mamy na myśli zarówno inwestycje w infrastrukturę. Mamy w naszym programie oś sportowo-rekreacyjną z naciskiem na tereny nad Rabą. Chcemy tam wielu funkcji w ramach etapowania zadania. Rozpoczynamy od ścieżek rowerowych, od rekreacyjnych rzeczy typu pump track, typu miasteczko rowerowe, psie wybiegi, a mając w kolejnych, znaczy też jako ważny element, infrastrukturę sportową zarówno dla piłkarzy nożnych, dla tenisistów, dla innych sportów. No, na pewno jest to zadanie wieloletnie i trzeba to w szerszej perspektywie czasowej, dłuższej perspektywie czasowej zaprojektować, ale na bazie etapowania wdrażać już w pierwszym, drugim roku funkcjonowania nowej kadencji.
No, ale powiedział pan o infrastrukturze sportowej, natomiast też jest jeszcze coś takiego jak bieżące funkcjonowanie.
Tak.
Czy też chcielibyście wzmocnić lokalny sport?
Tak. Uważamy, tak. Uważamy, że pieniądze, które teraz są przeznaczane na po prostu bieżące wsparcie sportu, są naszym zdaniem za niskie i chcemy wypracować środki i rozwiązania, które by zwiększyły to finansowanie. To finansowanie od kilku lat się nie zmieniło. Biorąc poprawkę na siłę nabywczą pieniądza, na inflację, są to mniejsze środki niż jeszcze 2-3 lata temu. Trzeba to urealnić, wesprzeć naszych sportowców, wesprzeć naszą kulturę. To jest naprawdę bardzo ważny element rozwoju miasta.
Wspomniał Pan podczas konferencji prasowej, że nie będziecie tak mocno obecni na banerach w przestrzeni publicznej jak inni kandydaci. Czy stawiacie w związku z tym na kontakt bezpośredni?
Kontakt bezpośredni, internet i niestandardowe dotarcie do wyborców niż to takie klasyczne. Mam nadzieję, że nie będzie to mniej ciekawe niż to, co proponują inne komitety. A jak już się pojawimy, a oczywiście się pojawimy, to mam nadzieję, że to będzie coś, czego jeszcze w Bochni nie było, ponieważ w teamie kreatywnym są osoby, które podeszły do tego zadania komunikacji z wyborcami za pomocą billboardów czy za pomocą ulotek naprawdę w taki oryginalny sposób.